Cześć! To ja. Nazywam się Bella. Jestem słodkim pieskiem. Mam wielu braci. Gwiazdę, Śnieżynkę, Białaka, Nelsona i Różyczkę. Na stajni nie ma więcej psów. Jestem tu jedyna. I z tego powodu się cieszę. <laughs> Pani mnie traktuje jak gwiazdę. <laughs> A o koniach to już nawet nie mówię. Ich to jest biliardy. Ja mam lepsze zajęcia. Skrobanie do drzwi. Co się tu dzieje? Czekaj, sprawdzę to. Ach, Bella, co ty tutaj robisz? No dobrze, już dobrze, wchodź. Ale ja nie chcę wchodzić. Chcę, żebyś się ze mną bawiła. Oj, Bella, nie przeszkadzaj mi. Wiesz przecież, że pracuję. I zawsze tak się kończy ten dzień. Aż pewnego dnia. Tak, to Karol, mój ulubiony pan. Och, Bella, co ty tutaj robisz? Tak wiem, nazywam mnie Bella, ale nazywam się Bella. Ej, zły piesek, zejdź mi z maski. Mam dla ciebie niespodziankę i zresztą dla pani Renaty też. Ach, no dobra. <laughs> Hej, Karol, zatrzymasz się u nas? Wiesz, nie mogę. Czemu? Przecież zawsze u nas zostajesz. Bo mam mały kłopot. Jaki? <laughs> Dla nas nic nie jest problemem. Ech, no dobra. Ale ostrzegam, on jest trochę wymagający. Wymagający? Tak, ale mam pytanie. Mogłabyś zostać z moim psem? Jadę na Florydę i nie wiem, co z nim zrobić. A psów tam nie można przewozić. Jedynie koty, one są spokojne. Psa Bella się ucieszy na pewno. Dlatego mówiłem, niespodzianka. O, ale fajnie. Pokaż tego małego. No już, wysiadka. Dobra, no to pa. Pa. Pozdrowionka. Ach. Jejciu, jakie słodki. Jejku. Jejciu, laska, nie bój się, to tylko mały piesek. A jednak coś mnie ominęło. Usłyszałam jakiś dziwny dźwięk. Przecież tu nie ma więcej psów. Więc tam poszłam. Czym prędzej się dało.
Tak już, ach, jaki ty jesteś słodki. Nagle poczułam się bardzo dziwnie, jeszcze nic nigdy takiego moja pani nie zrobiła. Ale wtedy zrozumiałam czemu. Czemu on ma przepaskę na oczy? Mnie się pytasz? A bo ja wiem. To są okulary chyba. A, dobra. Cześć! Au. Hej, hej, szukasz kogoś? Nie, chciałam się przywitać. W końcu jestem jedynym psem na tej stajni. No już chyba nie. Po co ci okulary? Ach, nie wiesz, jak to być. Ach, świetnym psem. <laughs> Ew, uuu. Coś nie pasi? Nie, nic. <laughs> Lepiej idź i uważaj, bo on gryzie. Dobra, dzięki. Nie wiem, o co jej chodzi. O, tak, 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 tu. O. O. A, czemu tak tu krótko jeszcze? Od tamtego czasu Bella zrobiła się tajemnicza. Wkrótce jednak musiała coś zrobić. Oj, czemu ja tak gadam o sobie? To niezbyt fajnie brzmi. <laughs> Powinnam obudzić w sobie groźnego psa. Muszę się tego nauczyć. Dlatego dziś w nocy ucieknę. Noc. Cześć, Bella, co robisz? Ja nic. Nic. Ach, Husawik, idź stąd. Naprawdę? Myślisz, że jestem takim głupiutkim, głupiutkim kucykiem, tak? Nie przeszkadzaj mi, robię coś bardzo ważnego. A to się pani dowie. Jednak nie wiedziałam, gdzie można znaleźć jakieś psy. Nagle usłyszałam szczekanie. Dochodziło gdzieś stamtąd. Szłam w tamtą stronę. Szłam za dnia, jak i nocą. Słońce już powoli wstawało, a ja szłam. Ten głos dochodził gdzieś ze wschodu. Nagle zrobiło się coraz jaśniej. Szczekanie było coraz bliższe i bliższe, aż dotarłam do celu. Że co? Byłam nieco zdziwiona. Patrzcie, kogo zobaczyłam. Hej, mały jesteś. No, groźny ci powiem? Tak, i to bardzo. A co? Zadrzesz ze mną? Ha! <laughs> Nie, ale chciałam cię poprosić o rady. Jakie? Żebyś mnie nauczył dzikości. Po co? A to zobaczysz. Dobrze. Spróbuj szczeknąć, jak tylko najlepiej możesz, dobra? Dobra, postaram się. No i o to chodzi. Pierwszy cel zaliczony. Teraz drugi. Teraz naucz się tego.
Może nie tak mocno, ale dobrze. W każdym razie. Ej, dzięki. Teraz. No nawet fajne, powiem ci, to miejsce. Mogę tu zamieszkać? Co? Mogę tu zamieszkać? No dobra. Jej! Jej! Wii! Okej. To było dość dziwne. Dobra, a teraz ważna rzecz. Proszę, psiaki, to jest dla ciebie, nowiutki. Bella, a dla ciebie jabłka. Te twoje ulubione. Bądźcie grzeczne. Przepraszam, ale wiesz, że to jest moja miska? Halo? No i już zeżarte. <laughs> Dobrze, a więc taki jesteś. Widzimy się o północy. Hej! Czego? Możemy się zobaczyć o północy? Kiedy? Dziś wieczorem. Gdzie? Przy boksie Storma Draculi. Dobrze. Jest! Udało się, udało! O północy. Ach, dobra północ jest. Przyszedłem punktualnie. Ile mam jeszcze czekać? Hej. Gotowy na niespodziankę. Jaką niespodziankę? Taką! Au! A, ała. A, jak mogłaś? Gotowe. Koniec z nim. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka.